Na początku przygotuj wszystkie elementy zestawu: stalowy uchwyt huśtawkowy, kotwy segmentowe oraz niezbędne narzędzia. Następnie wybierz miejsce montażu, najlepiej w belce konstrukcyjnej albo żelbecie. Przyłóż uchwyt do powierzchni i zaznacz miejsca, w których będą wiercone otwory. Możesz zrobić to markerem. Kolejnym krokiem jest wywiercenie dwóch otworów pod kotwy montażowe. Następnie dokładnie przedmuchujemy i oczyszczamy otwór poprzez wyłożenie i włożenie wiertła trzykrotnie. Możemy też użyć do tego specjalnej pompki oraz wyciora. Po wykonaniu otworów dopasuj uchwyt i wbij kotwy za pomocą tradycyjnego młotka, aż mocowanie będzie stabilnie przylegało do sufitu. Minimalna głębokość, na jaką należy wbić kotwy, wyznacza czerwona linia zaznaczona na kotwach. Przyłóż uchwyt sufitowy i dokręć kotwy kluczem dynamometrycznym z odpowiednim momentem zgodnym z tabelą. Upewnij się, że wszystkie śruby są dobrze dokręcone. To gwarantuje pełne bezpieczeństwo podczas treningu. Po zamocowaniu sprawdź stabilność uchwytu. Nie powinien się poruszać ani luzować. Uchwyt został zaprojektowany do zawieszenia huśtawek, hamaków, chust do jogi, które mają służyć do bujania się. W górnej części uchwytu znajduje się ruchomy przegub, który umożliwia płynne bujanie i obracanie zawieszonego sprzętu, zapewniając większy komfort i swobodę ruchu. Po zakończeniu montażu upewnij się, że wszystkie elementy są dobrze dokręcone i możesz bezpiecznie rozpocząć użytkowanie.